Ten zawodnik Liverpoolu jest potężnym wygranym ostatnich tygodni. Mowa tutaj oczywiście o Curtisie Jonesie. Anglik ostatnimi tygodniami przy nie najlepszej postawie zespołu wyrasta na zawodnika pierwszego składu. Ale czemu akurat on? Zanim zacznę, chcę poinformować, że zacząłem współpracę z SecretBall, Mystery Boxy piłkarskie, a z kodem KONOP macie pięć procent zniżki. Boksa z koszulką otworzę pod koniec tego filmu, a my wracamy już do tematu odcinka. Curtis Jones ostatnio wyrasta na główną postać drużyny Arne Slota. Jego technika oraz kontrola tempa gry jest na ogromnym poziomie. Sam Florian Wirtz wypowiadał się, że uwielbia grać, gdy na boisku jest Curtis. Niemiec powiedział, że równowaga, jaką do gry wprowadza Jones, daje mu wielką swobodę na boisku. Jones jest też bardzo wszechstronny, nie obraża się, gdy musi zagrać na prawej obronie, w środku pola czy na pozycjach ofensywnych. Bardzo mnie cieszy wzwyż formy Jonesa, ponieważ przez długi okres uważałem, że nie stać go, żeby wejść na poziom wyżej, a jednak mu się to udało. I dla mnie obecnie to on powinien być starterem, a nie McAllister. Dajcie oczywiście znać, jaką wy macie opinię na temat Curtisa Jonesa w komentarzu. A my otwórzmy teraz boksa od SecretBall. A S M R? Zobaczmy, co tutaj wpadło. Wlepki. I mamy koszuleczkę. O, krówki! One są bardzo dobre. Mm. Szczerze, te krówki są przepyszne. Nigdy chyba nie jadłem lepszej krówki. Dzięki bardzo za krówkę. A my teraz otwórzmy sobie koszulkę. Widzę, że to jest chyba Olympique Marsylia. Tak ona się prezentuje. To jest Olympique Marsylia. Nie wiem, który to jest sezon. dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty sezon. Tak jak tutaj widzicie. Bardzo przyjemna. A jeśli wy chcecie sobie sprezentować taką koszulkę albo inną, po prostu boksa, to z kodem KONOP na stronie macie pięć procent zniżki. Ja już wam dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Zostawcie oczywiście obserwację na moim profilu, like pod tym filmem oraz komentarz co do sytuacji Curtisa Jonesa. Yo!